Gdybyście zastanawiali się, czy w Theth znajdziecie pomoc medyczną, to na prawo od mostu znajduje się pogotowie i jest ono w tym samym budynku, co szkoła.
W tym odcinku oprowadzimy Was po górskiej wiosce Theth, zabierzemy Was do Kruji, czyli miasta Skanderbega oraz pokażemy Wam lotnisko w Tiranie.
Witajcie w ostatni dzień w Theth. Idziemy na śniadanie. Taki widoczek z tarasu w naszym noclegu. Po śniadaniu wybierzemy się do centrum wioski, a następnie będziemy jechać do Kruji. Podjechaliśmy właśnie do kościoła w Theth. Jest to bardzo charakterystyczny punkt tej wioski. Jest on położony jakieś 1,5 kilometra od mostku, którym wjeżdża się do Theth i dość łatwo tu dojechać samochodem. Właśnie tak prezentuje się z tej strony. Od frontu mamy wieżę z dzwonem. Ze wszystkich stron otoczony jest górami. Idziemy jeszcze zobaczyć wieżę odosobnienia w Theth. Jest to również dość charakterystyczne miejsce w tej wiosce. Wszystkie drogi w Theth wyglądają w taki sposób. Są żwirowe. Wokół drogi są tradycyjne kamienne domki. Jeśli będziecie szukać noclegu w tej wiosce, to mając osobowe auto, polecamy albo część centralną koło tego głównego mostku, którym wjeżdża się do Theth, lub właśnie w tej części, gdzie jest kościół, gdyż jest tu dość łatwo dojechać. Natomiast do tej części, gdzie rozpoczynają się szlaki, droga jest dużo gorsza, nieco pod górę, więc może być trudno tam dojechać samochodem osobowym. Zbliżamy się do wieży, a po lewej stronie owieczki.
Jesteśmy już koło wieży odosobnienia. Wstęp tutaj kosztuje 150 leków od osoby, czyli 1,5 euro. Wieża odosobnienia w Theth ma bardzo ciekawą historię. Mogły się w niej schronić całe rodziny, w których jeden z członków popełnił jakieś przestępstwo. Schronienie mogło trwać maksymalnie 15 dni i w tym czasie zwaśnione rody musiały dojść do porozumienia na podstawie wyroku starszyzny wsi. Wewnątrz wieży mieści się muzeum. Na pierwszym piętrze znajdują się taborety, sprzęt kuchenny, jakieś filiżanki, beczki oraz stare zdjęcia. Na najwyższym piętrze wieży znajduje się w zasadzie tylko dywan. Są też bardzo małe okna. Niestety nie ma tu żadnych opisów. Wracamy już do naszego pojazdu. Przed nami widać kościół i obok niego zaparkowaliśmy.
Na serpentynach mamy wodospad.
Rozmawialiśmy chwilę z lekarzem w Theth. Zapytaliśmy się go, czy posiada antytoksyny na ukąszenia węży. Mówił, że nie ma jej dostępnej na miejscu, że z ukąszeniem trzeba udać się do szpitala w Szkodrze. Podobno w górach jest sporo węży, natomiast nie wszystkie są jadowite. Trzeba uważać na siebie, ponieważ jakby lekarz w Theth posiada jedynie ambulans, który nie jest w stanie dojechać w wysokie partie gór. Tak samo nie ma śmigłowca, więc jest się tam zdanym tylko na siebie. Poza sezonem, tak jak teraz jesteśmy pod koniec października, jest on tam sam, natomiast podobno w sezonie personel jest większy.
Jedziemy teraz autostradą A1 w kierunku Kruji. Za kilometr zjeżdżamy.
Zjechaliśmy zjazdem na lotnisko i teraz już są oznaczenia na Kruję. Wjechaliśmy do Kruji. Na razie same bloki i domy mieszkalne. Przez chwilę po prawej stronie było widać zamek. Jedziemy teraz do naszego noclegu zostawić rzeczy. Dotarliśmy na miejsce. Tak prezentuje się nasz nocleg. Tu po prawej mamy łazienkę i całkiem sporych rozmiarów pokój. Do tego widoczek z góry.
Miejsce fajne, ale mamy tu kilku takich towarzyszy jak ten. Są to chyba wtyki amerykańskie. Testujemy arbuza kupionego przy drodze. Bardzo dobry. Słodziutki i soczysty. Pan stał z ciężarówką wypełnioną arbuzami przy głównej drodze właśnie ze Szkodry w kierunku Tirany. Kupiliśmy takiego arbuza za 130 leków. Musieliśmy najpierw pana obudzić, bo sobie drzemał. Powoli już robi się ciemno. Mamy 17:56. Idziemy sobie teraz z naszego noclegu do centrum Kruji, zobaczyć stary bazar oraz zamek i oczywiście coś zjeść. Doszliśmy właśnie na stary bazar w Kruji. Jest tu mnóstwo przedmiotów rzemieślniczych, pamiątek. Bardzo ładnie położony. Tu mamy widok na zamek. Uliczki z kostki brukowej. Tutaj meczet. Idąc na zamek wstąpiliśmy na pizzę do Fabiani's Snack Bar and Pizza. Będziemy testować.
Zobaczcie, jaka toaleta. Pierwsza taka w Albanii, którą spotkaliśmy.
Przyszły nasze pizze. Tu mamy pizzę margheritę. Ja mam pizzę deluxe z mozzarellą, pieczarkami, salami i pepperoni. Pizza zjedzona. Dla informacji można było tam płacić tylko gotówką. Natomiast teraz jesteśmy już pod zamkiem. Od kelnera w pizzerii dowiedzieliśmy się, że na starym bazarze wyroby ze srebra są raczej prawdziwe, jednak nie najwyższej próby srebra. Natomiast na przykład dywany czy inne wyroby materiałowe jak plecaki pochodzą z Turcji, są importowane, gdyż takie ręcznie robione kosztowałyby dużo więcej. Jest już prawie 20, więc jest ciemno, ale zamek jest ładnie podświetlony. Wchodzimy na teren zamku. Dziedziniec jest również podświetlony.
Z tej strony widać ładnie zamek. Napis Kruja. Tam jest wejście do muzeum. Obok zamku znajduje się plac, na którym jest popiersie Tanusza Topiaja. Był on noblistą, współpracownikiem Skanderbega. W zamku pozostały tylko ruiny. Natomiast w 1980 roku powstało muzeum upamiętniające albański opór przeciwko tureckim najeźdźcom. Jest ono związane z historią Skanderbega, bohatera narodowego Albanii, który przewodził powstańcom. Po zejściu uliczką w dół i wejściu po schodkach dochodzimy do rzeźby Skanderbega. Witamy w ostatni dzień w Albanii. Tutaj mamy śniadanko, jajeczko sadzone, ser, warzywka, chlebek, sok pomarańczowy, dżemy, masełko. I tu widzę, że jeszcze na osobnym stoliku można sobie wziąć herbatkę, płatki śniadaniowe. Dzisiaj ponownie jesteśmy w centrum Kruji i idziemy przez Stary Bazar. Słońce dzisiaj mocno świeci z rana. Mamy godzinę 9:09. Jeszcze nie wszystkie sklepy na Starym Bazarze są otwarte. Pewnie jak będziemy wracać z zamku, to już wszystko będzie czynne. Patrzcie, jakie drzewo. Drzewo jaskinia. Płatność za wejście do Muzeum Skanderbega oraz Muzeum Etnograficznego jest tylko gotówką na miejscu. Jednak istnieje strona myticket.al, gdzie możecie kupić bilety do wielu atrakcji w Albanii online. Po tej stronie mamy też dużo ruin. Tu jest wieża. Wygląda, jakby była w remoncie.
Mocne, ale takie słodkawe. Dobre.
Przed wylotem testujemy raki. Zobaczymy, czy nas wpuszczą do samolotu.
Mocne. Tamto było słodsze, to brzoskwiniowe. To jest takie bardziej gładkie w smaku. Idziemy już powoli w kierunku samochodu. Będziemy musieli jechać za niedługo na lotnisko. Oddaliśmy już nasz pojazd. Szybkie przepakowanie bagaży i idziemy na lotnisko. Polecamy tą wypożyczalnię. Zapłaciliśmy w sumie 160 euro za samochód i 30 euro w stronie rentfromlocals.al za prowizję. Nie było żadnych problemów. Teraz nawet nikogo nie było tutaj, tylko po prostu zostawiliśmy samochód z kluczykiem i wysłaliśmy krótki filmik. Nie trzeba było żadnego depozytu, także polecamy. Jadąc stamtąd lub idąc od lotniska, wypożyczalnia jest pod takim szyldem Pit Stop. Tu macie nazwę, można sobie na Google Mapsie znaleźć. Przeszliśmy już wszystkie kontrole na lotnisku. Zaraz Wam pokażę lotnisko. To jest bardzo ciekawe. Z takich praktycznych informacji trzeba tu mieć wydrukowaną kartę pokładową, więc trzeba iść na stanowisko linii lotniczej i nawet jak się nie ma nadawanego bagażu, i wtedy drukują za darmo. Lecimy Wizzairem. Wszystkie kontrole poszły bardzo sprawnie. Do automatycznej kontroli paszportowej nie było kolejki. W przypadku kontroli bezpieczeństwa nie trzeba było nawet wyciągać elektroniki z plecaków. Mają bardzo nowoczesne skanery, także jeśli o to chodzi, bardzo na plus. Ładne są te filary. Z ciekawych rzeczy mamy tu różne urządzenia do grania w rozszerzonej rzeczywistości. Różne motory, samochody.
Lotnisko raczej z tych mniejszych, także nie trzeba się bardzo stresować, że trzeba przechodzić jakieś długie kilometry korytarzami. Raczej wszystko jest tu na miejscu. Ceny w kawiarni następujące. Espresso 220 leki na przykład. Patrzcie, co przeszło w bagażu podręcznym. Soczek 200 ml. Podsumowując, uważamy, że 12 dni jest całkiem wystarczające na zobaczenie głównych atrakcji Albanii. Jednak jeśli chcecie trochę więcej poplażować, musicie zarezerwować sobie więcej czasu, ponieważ my spędziliśmy tylko jeden dzień na plaży. Z takich ważnych informacji trzeba dużo czasu poświęcić na przemieszczanie się między głównymi punktami. Drogi nie są tak szybkie jak u nas. No i radzimy jeździć za dnia, ponieważ w nocy nie widać dziur oraz jest bardziej niebezpiecznie, jeśli chodzi o jakieś zwierzęta. Nasze top 3 to na pewno Kanion Osumit, miasto Gjirokastra oraz wędrówka z Theth przełęczą Valbonę. Nie odwiedziliśmy może wielu plaż, ale jeśli chodzi o miasta położone wzdłuż wybrzeża, to na pewno Saranda jest dobrym miejscem wypadowym, ponieważ w niedalekiej odległości znajdują się ciekawe atrakcje, takie jak Butrint, Blue Eye, czy również wspomniana wcześniej Gjirokastra. Jadąc do Sarandy warto jechać przełęczą Llogara, jest bardzo widokowa, jedzie się serpentynami górskimi. Kończymy naszą serię z Albanii. Dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Siemanko!